Uwaga! Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Stosujemy zasady: zostawić miejsce takie, jakie się zastało. Nie niszczyć, nie kraść, nie dewastować. Podczas urbexu czyha na nas wiele niebezpieczeństw, o których dużo osób nie ma pojęcia. Bez odpowiedniego przygotowania nie próbujcie tego sami. Pozdrawiamy, grupa Urbex Moją Pasją.
Cześć, witajcie, z tej strony Urbex Moją Pasją.
Hejka.
Jesteśmy właśnie w Cybulicach Małych, gdzie będziemy teraz eksplorować forty. Jesteśmy teraz dokładnie przy Forcie VII. Są to jedne z najciekawszych fortów Twierdzy Modlin, które powstały w latach 1883-1888. I zaraz dla Was będziemy właśnie ten jeden fort eksplorować. Tu jest pierwszy budynek. Zaraz tam podejdziemy do innych, bo tam podobno jeszcze są większe. Ale w tym pierwszym przed chwilą byliśmy i jest no bardzo ciekawy, fajne takie podziemia są, zaraz tam pokażemy Wam. Ale zanim zaczniemy eksplorację, chcę Was zachęcić, aby nasz kanał zasubskrybowali. Kliknęli dzwoneczek, byście byli na bieżąco, stawcie łapkę w górę, jeśli dane materiały Wam się podobają. Piszcie komentarze, co myślicie o naszych wyprawach. Zapraszam na naszego Facebooka, Instagrama oraz bloga, linki w opisie filmu. Zaczynamy eksplorację.
To do dzieła.
Witajcie! Zapraszamy Was na kolejny materiał z naszych wypraw. W tym odcinku zabierzemy Was do miejsca bardzo ciekawego pod względem historycznym. Mowa tu oczywiście o Forcie VII w Cybulicach. Osoby, które interesują się takimi miejscami, znajdą tutaj coś dla siebie. Ale wróćmy do historii. Fort VII Cybulice jest to jeden z ciekawszych fortów Twierdzy Modlin, który powstał w latach 1883-1888 w ramach budowy pierwszego pierścienia fortów wokół Modlina. W latach 1894-1900 został gruntownie zmodernizowany. Dalsze prace budowlane prowadzono w latach 1912-1914. Później został gruntownie zmieniony i nie przypominał już pierwotnie swojego projektu, z którego powstał. Fort w kolejnych latach był przebudowany i zmodernizowany tak, aby nadążyć za zmieniającą się techniką wojskową. Podczas I wojny światowej załoga fortu skutecznie broniła się przed wojskami niemieckimi. Walk zaprzestano dopiero po podpisaniu przez Rosjan kapitulacji 20 sierpnia 1915 roku. Według informacji fort w ogóle nie ucierpiał podczas walk i prawdopodobnie przetrwał w nienaruszonym stanie aż do II wojny światowej. Możliwe jest też, że dzisiejszy stan zawdzięcza dopiero wysadzeniu amunicji powstałej z II wojny światowej.
Ciekawostką jest również, że na obiekcie aż do roku 2004 zachowała się jedna z czterech ostatnich wokół Modlina pancernych kopułek obserwacyjnych, to były rosyjskie. Niestety zimą 2004 roku kopułka została skradziona. Pancerz poszedł na pewno na złom, pocięty na części. I w ten sposób cenny zabytek został bezpowrotnie utracony. Obecnie fort przyciąga różnych zapaleńców historii oraz miłośników gry w paintball czy ASG. Zapraszamy Was na materiał z tego klimatycznego i niesamowitego miejsca. Wchodzimy do środka. O,
Oj, kabana kurwa.
tak to się mniej więcej prezentuje. Fajny budyneczek, fajny taki. To jest taki, no wiadomo, na to się mówi też i bunkry, tak? Bunkry, fort, teren wojskowy ogólnie. Przed chwilą też byliśmy koło jednego fortu ósmego, ale tam no, była tabliczka teren wojskowy, wstęp wzbroniony. Wstęp grozi kalectwem <laughs> lub śmiercią, więc tam no nie chcieliśmy ryzykować. Tam też jakaś strzelnica jest. No ale tutaj normalnie możemy się dostać.
Gdzie tak?
Na górę, tutaj na górę najpierw te pokażemy tutaj, bo tam te najciekawsze stawimy potem, nie?
Tą górę, dobra.
Zobaczymy, ile to nam wyjdzie. O. O. Tutaj wchodzę taką wąską drogą, kawałek tutaj wejdę. Żebym nie spadł. Łops, dana. Ty, tam jeszcze jakieś chyba wejście jest. No, jest jakaś strzałka. O,
A patrz, jest jaskinia. Tam na dół.
tutaj kolega właśnie mówił mi, że te forty, bo ona dał określenie bunkry, są podobno głębokie właśnie i tam się ciągną w korytarze podziemne. Ponoć.
Są właśnie.
Ponoć, ale no ciekawe, jak to wygląda.
O! Tędy.
Widzicie, muszę
Ale tędy ciągną się.
tutaj przejść i to naprawdę kawałeczek, żeby...
Długie.
Długie?
No.
O kurde.
O kurczę, to rzeczywiście. Poczekaj. Nie wchodź tam sam do jamy. <laughs>
Ale komarów, kurde.
No właśnie, uważaj na te komarzyska.
Oj. Trzeba wziąć te maseczki.
A to akurat ja mam, to nie problem. Zaraz założę.
Dobra, już będzie.
Ale na kućkach tutaj muszę iść, wow.
O, ciężko jest. Trzeba uważać. Strasznie.
No, o, dobra, już się prostowałem.
Tu jest jakaś dziura w tym miejscu.
To jest prawda, ten kolega właśnie mi... O, ale robactwa. Wow, tam nie wchodzimy.
Ale. Cicho. A tam jest wyjście.
Spoko, spoko. Jestem za tobą cały czas.
Po tamtej stronie jest wyjście. Oj, ciągnie się.
O kurde. To jest prawda, jednak się potwierdziło.
Ja to. O.
Ogromne korytarze tutaj są. Cała ogromna twierdza. Piękne miejsce. Tu strzałka, żeby nie wracać z powrotem do tyłu.
<laughs>
No. Ogromne miejsce. Ile ten korytarz może mieć metrów? Tak na oko.
A nie wiem właśnie.
Ze 100 metrów? 50 metrów, 100? No coś w tym stylu. Ciągnie się.
Kawałek ściany już odeszli.
Tak.
Jak widać. Dawaj, pierwszy teraz idź.
Daj, na chwilę.
O, jest.
O! Konkretne, no.
Tam obczaiłem kolejne miejsce.
Co?
Tam obczaiłem kolejne miejsce.
Jeszcze jest inne?
No.
Gdzie?
Tam dalej, pod górkę się
Aha.
No te forty, no one takie są spore, się ciągną. Tutaj są ogromne podziemia, te korytarze.
Tutaj. L, N, coś tam.
Dobra, nie nagrywam. Znowu mi to zdjęcie?
O. <laughs> Zaraz się ten zrobi.
Ale się ruszę.
I tutaj chodzili podczas wojen. I odgłos taki metaliczny, słychać jak idę. Tum, tum.
Jakoś sobie chciał ognisko zrobić.
To chyba ogniska robili.
No też tak właśnie.
Patyczki zostawiłem.
Też tak właśnie.
Tam wypalone.
Nagrywasz czy nie?
Tak.
A tam kolejny bunkier jest.
No właśnie tam byłem. Dobra, idziemy.
Zaraz tam pójdziemy.
No wiem, no.
Słuchajcie. No, naprawdę się korytarze tutaj ciągną i to multum.
Ale piach. To trzeba uważać na węże.
Jakie węże. O, zaraz będzie się kończyć. O, ślepa uliczka chyba jest.
Co?
Ślepa uliczka chyba tutaj już.
Nie, tam chyba gdzieś coś jest.
Jakie echo, co?
No.
To świeci. No.
To światło.
Echo słychać, co?
Uciekł kurwa z tą latarką.
Potrzebna mi. Nie, już koniec, nie dojdziemy dalej.
Poczekaj, wyjdź, bo tam jest światło.
Koniec?
Tak.
Wyjdzie tędy?
Musimy się wrócić. No, wracamy się z powrotem. A tutaj jednak była ślepa uliczka, tam jeszcze... Ale naprawdę bardzo ciekawe jest ten fort.
A tam co jest?
Tam nic nie ma.
Nic, później zobaczyłem. Świeciłem to.
Tam nic nie ma. Ach, czujemy się jak na wojnie. Kryjemy się przed wrogami. W fortach.
Idziemy tam pod górkę troszkę.
Wow. Ale ekstra.
Tu znowu jest wejście.
Ja byłem tam.
Łada, super sprawa.
Tędy też jakby patrz.
Ło, a tutaj szliśmy tędy. O, to jest tutaj z tej strony ten fort. A tu jest kolejny jakiś budynek. O. I co? Co tutaj mamy? Kolejne wejście?
No.
O to.
To jest
Ej, dziura tu jest.
O, ziemia.
Aha.
To jeszcze jest jeden. Jeszcze jeden.
No miało tak być, tak właśnie te podziemia są. Chodź ze mną tutaj.
Idę, idę.
Chodź, chodź tutaj. Muszę podświetlać, nie?
No.
Żeby było wszystko bardziej jasno. Jak mam latarety, fajno. Pod górę.
Ale szerokie to.
No mówiłem ci, to jest ogromne. Tak jak to kolega mój mówił, nie? Miał rację, to jest bydle. Się ciągnie i ciągnie. Schody. A może tam, najpierw tam chodźmy.
Schodzę na górę. To ja zaraz nagram i...
A ty to nic nie będzie dalej, widzę. A te schody zaraz pójdziemy. Tu albo w tą stronę. Tam jest jakiś pokój, nie? Czy w sensie, o Jezu, pokój, pomieszczenie. Tamtego pewnie się, tamtego się pewnie wyjdzie.
O, dobra. Tu jest znowu. Ja, a tam? Patrzysz?
No to jest pewnie kolejne takie pomieszczenie małe. No.
Tak. Jeszcze raz.
Zbliża ludzi.
Wyjdziemy może po schodach. Jak to daleko ciągnie się jeszcze. Jest długa droga. To może ten. Wrócimy się do schodów.
Wow. No.
Ja pierdzielę.
Tu się schodzi w podziemia są jakieś.
No mówiłem, że to są podziemia, to są kilka, jest może w sensie poniżej wiadomo, zera pięter.
A jest.
No fajna sprawa, fajna.
Jest las, ale...
Nie,
Nie ma tych specjalnych latarek.
tutaj to nie wchodźcie, chłopaki.
Nie, ten, dobra.
Niebezpiecznie to jest.
No.
Chodźcie tam.
Już, tylko jeszcze tutaj zobaczę, co się dzieje. Teraz pewnie kończy już. Ta, tu jest wyjście, chłopaki, mamy tu wyjście.
Ale tam jeszcze nie wszystko weszliśmy.
Wiem
Ej.
Musimy iść na górę.
o tym. Wiem o tym, tylko tam jest ta drabina, wróć drabina, schody.
Dawaj, świeć, idziemy tam.
Czekaj. Patrzę na
Moim zdaniem lepiej iść.
Na tą górę. Myśmy weszli i dalej poszli, nie?
No, na górę, na górę. Na pewno.
Patrz, tak ciągnie się, tam ciągnie się.
Te schody były dalej.
A tutaj jakby pod ziemię, jakbyśmy byli. <laughs>
Nie, tu już jest na zewnątrz wyjście.
Kolejne wyjście, no.
Trzeba się cofnąć, tak?
Tak?
No.
Do tych schodów. Te strzałki porysował pewnie, żeby się nie zgubić.
2,5 metra. To trzeba by się czołgać.
Oj, chyba jesteśmy w innym miejscu, co?
No chyba o czymś zapomnieliśmy. Spojrzę, co tam jest.
Chyba przeszliśmy to.
Musimy wrócić.
No.
Na górę.
Z powrotem.
No. Dobra, idziemy.
Baron. No dobra, tu już opuściliśmy tutaj tą część. Tędy wyszliśmy. Tam te schody prowadziły donikąd, więc była ślepy zaułek. Musimy pójść jeszcze dalej, bo tam dalej też wiemy, że są te...
Jest tam dalej coś nie idzie.
Znaczy musimy też tam cofnąć się, słuchajcie, do tego pierwszego miejsca, gdzie byliśmy na początku, nie?
No tak, ale jeszcze tutaj możemy się przejść kawałek.
No tak, tutaj tak, coś będzie fajnego.
Może będzie jeszcze kolejny fort.
Tak, dokładnie, coś znajdziemy, nie? Ale zobaczymy, czy tutaj coś jest. Dobra, no to co? Wracamy do początku właściwie wyjścia. Skąd przyszliśmy. Pokażę wam jeszcze te pierwsze miejsce, gdzie było tak najciekawiej. O, tu jest ten tunel, tak szliśmy, ten głęboki, taki fajnym tunelem na początku. A teraz pokazuję wam z tej perspektywy zewnętrznej. Chłopaki tam poszli przodem. Ale to naprawdę się fajnie, fajnie szło tym tunelem. Ups! Żebym trochę został. O. No tutaj mój znajomy naprawdę miał rację, że to jest ogromne, jak tutaj był. To się naprawdę ciągnie się tutaj korytarzami, podziemiami.
No.
I jest potwierdzone to. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Bardzo, bardzo stare. O. Jak robimy? Tędy czy przez środek? Ten przez środek teraz z powrotem?
Tam.
A tam coś jest. Wielkie.
O, tamtędy
Z daleka.
Myślę, że mnie chyba dalej.
szliśmy. Dobra, tędy wracamy. Środkiem.
To idź.
A.
Nagrywasz?
Tak. O.
Ale
I wróciliśmy tutaj z powrotem. O, i świetnie. No i dobra, jesteśmy tam, gdzie mieliśmy wejść na początku.
Jak ty wlazłeś z tamtej strony tam?
Co mówisz?
Jak ty wlazłeś tam od tamtej strony?
Tutaj. Zaraz ci pokażemy, gdzie weszliśmy.
W tę dziurę?
Tak.
albo górą można tu wejść.
To nagrywam. To chyba nie łatwiej.
Jak to nie wejdzie? Wejdzie, tylko trzeba się trochę...
Ja sobie biorę górą,
To
O! Jestem. Kto by tu nie wszedł? A bo ty wchodziłeś tutaj wchodziłeś, tak? Na te głazy?
No.
Aha.
A ten coś wejdzie? Wejdzie, ale musi nie
Problem chyba z tej strony by był, wiecie? Czy ty odepchnąłeś tej tędy tutaj tu?
Co?
Tędy tu wszedłeś?
No, potem.
Aha.
Ten, w butach.
Dobra.
Hejo.
Siema. Ktoś widzę butelki zostawił.
Udało mu się zejść, kurwa.
Hej, spoko. No, tak tutaj góra się prezentuje tego miejsca, ale robi wrażenie. Fajne to jest. To widać, że ludzie na pewno urzędują w tym miejscu, bo ktoś sobie przygotował, żeby tu się tędy wspinać i w ogóle. Będziemy schodzić na dół, co?
No raczej. Jakie zdjęcie bym zrobił?
No i dobra. Wychodzimy. Tą dziurą z powrotem. Ła.
To ja tutaj nie przydaję. Stój, stój.
Dobra. Udało się. Ale te hardkorowe, no, takie przeciskanie się. Robi swoje.
No to sobie może podskoczę, nie?
Tak, no spokojnie.
Chłopaki zaraz tutaj dojdą. Dobra, to co?
Ej, zaświeczcie mi tu, żeby to.
To by było na tyle. Eksploracja dla Was tej Fort VII w Cybulicach Małych.
Udało się.
Pamiętajcie nasz kanał zasubskrybować, kliknijcie dzwoneczek, byście mogli być na bieżąco, zostawcie łapkę w górę, jeśli nam materiały się podobają. Piszcie komentarze pod naszym filmem, co myślicie o naszych wyprawach. Jeżeli macie jakieś ciekawe lokalizacje, też nas piszcie na priv naszego Facebooka, Instagrama, linki poniżej w opisie. Koledzy tutaj podświetlamy. <laughs> Tak więc widzimy się na następnej wyprawie.
<laughs>
Siema!
Hello.